Partnerami tego odcinka są Akademia Progress, kursy online w obszarze zarządzania jakością oraz optymalizacji procesów. Promotion V. Tworzymy i prowadzimy Twój firmowy kanał na YouTube. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z jego treściami. Linki do partnerów odcinka, naszych szkoleń oraz usług dostępne w opisie wideo. Cześć, witam Cię z tej strony Daniel Lampart i dziś porozmawiamy sobie o kolejnym świetnym dla mnie temacie, który bardzo często rozgrzewa, czyli czy właściwie struktura organizacyjna wymagana jest w systemie zarządzania jakością i czy wymaga jej norma ISO 9001. Natomiast zanim przejdziemy do samego tematu, to oczywiście nie mógłbym zapomnieć o tym, aby zaprosić Cię do subskrybowania naszego kanału, jeżeli oczywiście jeszcze tego nie robisz, oraz jeżeli znasz osoby, które mogą interesować się tematyką związaną z jakością, z systemami zarządzania jakością, z optymalizacją procesów, to również zachęcam Cię do polecenia naszego kanału. Na końcu tego wideo też opowiem o tym, jak właściwie definiuje nam norma ISO 9001 strukturę organizacyjną oraz czy na pewno jest to wymóg, a jeżeli nie, to co właściwie od nas wymaga norma ISO 9001 w tym obszarze. Natomiast na początek chciałbym poruszyć z Tobą temat audytu systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji. Realizując setki audytów, konsultacji, wdrożeń różnego rodzaju systemów rocznie, często słyszę takie stwierdzenie, że musimy opracować strukturę organizacyjną, bo audytor tego wymaga. Jest to niestety błąd, nie jeżeli chodzi o samą strukturę, natomiast błędem jest to, że bardzo często organizacje opracowują swój system dla audytora lub jednostki certyfikującej. Pamiętajmy o tym, że system ma wspierać nas, naszą firmę, nasze procesy, a nie jednostkę certyfikującą. Oczywiście o tym, jak podchodzić do samego audytowania, do certyfikacji i audytorów, nagram odrębne wideo, natomiast Przypomniało mi się, że właśnie często jest to związane ze strukturą organizacyjną, gdzie słyszę właśnie, że my opracowujemy lub musimy zaktualizować strukturę, ponieważ audytor od nas tego wymagał. No właśnie, więc zadajmy sobie pytanie, czy właściwie norma ISO 9001 wymaga od nas struktury organizacyjnej? Na początku musimy sobie ustalić, że norma ISO 9001 wskazuje nam wprost, jakie dokumenty jako obligatoryjne musimy posiadać w formie udokumentowanej. No i nie znajdziesz tam nigdzie struktury organizacyjnej. Więc czy właściwie ona powinna być, czy nie? Choć z samej normy to nie wynika, oczywiście taka struktura może być bardzo pomocna. Natomiast musimy jasno sobie stwierdzić, nie jest to wymóg samej normy ISO 9001, natomiast jest to oczywiście świetne narzędzie i sam bardzo często wdrażając lub konsultując systemy, taką strukturę oczywiście opracowuję. Więc pytanie, no to właściwie po co? Jak wiemy, wdrożenie systemu zarządzania jakością jest to pewna zmiana organizacyjna. Wiąże się to ze zmianą oczywiście często samych procesów, zmianą organizacji tych procesów, nawet ich rozszerzeniem lub oczywiście powołaniem nowych funkcji. Więc już patrząc na to pod tym kątem, warto zastanowić się, czy nie warto tego ustrukturyzować właśnie w takiej udokumentowanej, często bardzo fajnie wyglądającej wizualnie strukturze organizacyjnej, choćby do celów szkoleniowych. Ja bardzo często wdrażając systemy zarządzania jakością, strukturę organizacyjną wykorzystuję do celów szkoleniowych, aby zaprezentować w całej organizacji, w jaki sposób w związku z wdrożeniem takiego systemu zmienia nam się lub co nam się zmienia właściwie w tej strukturze organizacyjnej. Również udokumentowana struktura organizacyjna pozwala nam lepiej, szybciej i efektywniej przeanalizować, które role lub które działy tak naprawdę podlegają największym zmianom, gdzie tych zmian mamy najwięcej, gdzie musimy dopisać nowe odpowiedzialności, nowe uprawnienia lub przeorganizować same procesy. Jeżeli mamy to przeanalizowane, to łatwiej nam jest też modyfikować strukturę organizacyjną, ponieważ wiem, że wiele podmiotów, które w ogóle do tej pory nie miały w związku z systemami zarządzania jakością, po prostu do celów organizacyjnych posiadają opracowane takie struktury, choćby do tego, aby skuteczniej zarządzać poszczególnymi komórkami organizacyjnymi. Więc znów Analiza pod kątem tego, jak zmienia się nasza organizacja, jakie zmiany organizacyjne dokonujemy, również w fajny sposób pomaga nam ustanowić i zmodyfikować w nowej strukturze organizacyjnej role związane z systemem zarządzania jakością, optymalizacją procesów i zarządzaniu tymi procesami. Wspomniałem już, że wdrożenie systemu zarządzania jakością w oparciu o normę ISO 9001 wiąże się z zidentyfikowaniem, ustanowieniem również nowych funkcji, nowych ról. Między innymi mogą to być role związane z utrzymywaniem systemu, czyli na przykład menadżer lub pełnomocnik do spraw systemu zarządzania jakością, ale też wiele podmiotów potrzebuje audytorów wewnętrznych, więc również dochodzą nam stanowiska związane z audytowaniem. Również mogą nam dojść stanowiska lub role związane z utrzymywaniem procesu, na przykład właściciele poszczególnych procesów, osoby odpowiedzialne za monitorowanie, wskaźniki, raportowanie i wiele różnych optymalizacji czy działań doskonalących. W związku z tym również warto takie nowe role ustanowić w samej strukturze organizacyjnej, choćby po to, aby lepiej była ona zrozumiana przez resztę zespołu. Więc właściwie, jeżeli sama norma ISO 9001 nie wymaga od nas struktury organizacyjnej, to czy właściwie w tym obszarze jest jakieś wymaganie i czy musimy je dokumentować? Jeżeli popatrzymy sobie do samej normy na punkt 5.3, czyli punkt mówiący nam o ustanowieniu właśnie ról, odpowiedzialności i uprawnień. Wprawdzie nie znajdziemy w tym punkcie wymogu dokumentowania, ale mamy wymóg ustanowienia. Oczywiście najlepszym sposobem będzie ustanowienie w formie dokumentu. Nie mówię tego po to, aby znów zadowolić audytora czy jednostkę certyfikującą, ale żeby nam było łatwiej taki system prowadzić, utrzymywać, ale też ustanowienie takich ról odpowiedzialności, choćby w formie udokumentowanych opisów stanowiska pracy czy matrycy kompetencji, pozwoli nam jeszcze lepiej zarządzać naszą organizacją, zarządzać procesami, zarządzać rolami, przypisać właśnie odpowiedzialności, uprawnienia. I to jest na pewno wymóg, jaki wskazuje nam norma, dlatego oczywiście dla celów efektywności, lepszego funkcjonowania systemu, ja również rekomenduję opracowanie tego w formie udokumentowanej, natomiast pamiętajmy o tym, że nie wynika to wprost jako wymóg normy ISO 9001.
Wiem, że może kilku audytorów się na mnie obrazić, że wprost wskazuje, że nie jest to wymóg, a nieraz sam spotkałem się, reprezentując moich klientów podczas różnych audytów certyfikujących, gdzie wręcz audytorzy wprost wskazywali, że taki dokument powinien istnieć. Natomiast pamiętaj, że warto bronić się też przed tym, czego robić nie musimy, ale oczywiście mając pewne uzasadnienie, dlaczego tego nie robimy. Ponieważ ostatnią rzeczą, jakiej chciałbym się dopuścić, to jest namawianie Cię do konfliktu z audytorem czy jednostką certyfikującą. Oczywiście nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, aby opracowując system zarządzania jakością, skupić się na tym, co jest pomocne dla nas, dla naszego systemu i naszych procesów, a nie dla osób z zewnątrz. Dlatego podsumowując, choć sama struktura organizacyjna nie jest dokumentem wymaganym przez samą normę, aczkolwiek może nam bardzo ułatwić prowadzenie systemu, utrzymywanie tego systemu, ale też odpowiednie udokumentowanie ról, uprawnień i odpowiedzialności może świetnie pomóc nam zarządzać zasobami ludzkimi, zarządzać kompetencjami, ale też właśnie ustanowić te odpowiednie role, które po prostu będą nam służyć dla jeszcze skuteczniejszego utrzymania systemu zarządzania jakością. Jeżeli to wideo było dla Ciebie wartościowe, mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić podejście normy ISO 9001 do struktury organizacyjnej, to oczywiście zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału oraz pozostawienia łapki w górę pod tym wideo. Ja dziękuję Ci za poświęcony czas i oczywiście zapraszam Cię do naszych kolejnych wideo na naszym kanale.